Spójrzmy teraz na takie zadanie. Mamy narysować wykres funkcji f od x, a następnie wykres funkcji g od x i wykres funkcji g od x otrzymamy wówczas, gdy wykres tej naszej funkcji f od x przesuniemy o jedną jednostkę do góry, czyli o wektor zero, jeden, czyli tak, żebyśmy pamiętali, jedną jednostkę do góry, czyli wzdłuż osi O Y. No i teraz tak, jak wygląda wzór naszej funkcji f od x? No troszkę może skomplikowany. Widzimy, że on się składa jak gdyby z trzech części. Czyli pierwszy wzór funkcji to będzie pierwsza część wykresu tej funkcji, to f od x równa się cztery, gdzie x należy od minus nieskończoności do minus jednego. Czyli to będzie nasza dziedzina. Zobaczcie, moglibyśmy sobie zapisać, że nasze f od x jest równe cztery, czyli inaczej y wynosi cztery, tak? F od x to jest po prostu inny zapis y. I tutaj mamy naszego x, czyli jeżeli sobie narysujemy ten przedział, zróbmy to po kolei, żebyście wszystko tutaj dobrze widzieli. To mamy przedział od minus nieskończoności do minus jedynki, czyli tak, załóżmy, że tutaj mamy tą naszą minus jedynkę i kółeczko mamy zamalowane i x możemy wybrać tylko i wyłącznie z tego przedziału. Czyli na przykład możemy wybrać minus trzy, możemy wybrać minus pięć, bo te liczby znajdują się na pewno gdzieś w przedziale, ale na pewno nie możemy wybrać na przykład piątki, no bo piątka znajduje się gdzieś poza naszym przedziałem, czyli poza naszą dziedziną. No i teraz spójrzcie, co wybierzemy? No wybierzemy sobie tak, jeżeli chodzi o x, minus dwa i na przykład minus jeden. Minus jedynkę musimy wybrać, bo tutaj kończy się nasz przedział i musimy w tej minus jedynce zaznaczyć kółeczko zamalowane. A co będzie z naszym y? No y, może tu spójrzmy, y jest zawsze równy cztery, czyli tu zapiszemy czwórkę i tu także zapiszemy czwórkę. Czyli pierwszy punkt to będzie tak, minus dwa, cztery, czyli znajdźmy minus jeden, minus dwa, raz, dwa, trzy, cztery, tu jest punkt, a tu mamy kółeczko zamalowane, czyli minus jeden, cztery. Minus jeden, raz, dwa, trzy, cztery, tu mamy kółeczko zamalowane. I zobaczcie, od tej minus jedynki te x nam się ciągną, ciągną w lewą stronę, czyli to możemy sobie zaznaczyć w ten sposób, tak? Czyli tutaj no nie możemy podać ostatniego x, ponieważ to zdąża do minus nieskończoności. No i mamy pierwszą tabelkę. Teraz spójrzmy tutaj. Mamy wzór funkcji, może zapiszmy w ten sposób. Y równa się wartość bezwzględna z dwa x. No i też mamy określone x, czyli gdybyśmy to sobie narysowali, żeby lepiej widzieć, bo tego oczywiście rysować w ten sposób nie trzeba, to mamy przedział od minus jednego do dwóch. Czyli mamy przedział minus jeden, mamy dwójkę i tu mamy kółeczka otwarte i to jest ten przedział, który nas tutaj interesuje. Czyli tak, co musimy wybrać? No musimy do tabelki wstawić sobie początek i koniec naszego przedziału, czyli mamy minus jeden na początku i dwójkę na końcu. I tu mamy kółeczka otwarte. Może podpiszmy, mamy x oraz y. No i wybierzmy jeszcze jedną liczbę z tego przedziału, czyli na przykład możemy wybrać zero, ale nie możemy wybrać trójki, nie możemy także na przykład minus dwójki, ponieważ te liczby by do naszego przedziału nie należały. Czyli wstawmy sobie zero i następnie wyznaczmy y. Czyli jeżeli w miejsce x podstawię minus jeden, to mamy tak, dwa razy minus jeden to minus dwa, nakładam wartość bezwzględną i otrzymam dwójkę. Teraz zero. dwa razy zero to zero, wartość bezwzględna, czyli mamy zero. No i dwójkę, dwa razy dwa to cztery, wartość bezwzględna, czyli otrzymamy czwórkę. No i musicie jeszcze pamiętać, że gdy mamy taki wykres, czyli z wartością bezwzględną, to otrzymamy kształt literki V. No ale dobra, zobaczmy. Mamy tak, minus jeden, dwa, minus jeden, dwa, raz dwa tutaj i tu jest kółeczko otwarte, punkt zero, zero w tym miejscu i dwa, cztery, czyli raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery i tu kółeczko także mamy otwarte. No i teraz fragment o, tego musimy sobie zaznaczyć, czyli tak, tu mamy kółeczko otwarte, ten punkt należy, czyli narysujemy to w ten sposób, no bo kształt wykresu, wartość bezwzględna z x wygląda w ten sposób, tak? To jest kształt literki V, no bo musicie też wiedzieć, w jaki sposób to należy sobie połączyć. No i mamy jeszcze trzecią część tego wykresu, czyli tutaj mamy piątkę, czyli wiemy, że y będzie zawsze równy pięć. No możemy już sobie podstawić, tak? Bo zamiast f od x równa się pięć, możemy zapisać, że y równa się pięć. Teraz spójrzmy na dziedzinę, czyli tak, zaczyna się w dwójce, czyli na dwójce mamy kółeczko zamalowane i dąży do plus nieskończoności, czyli możemy wybrać sobie dowolne liczby, które będą większe od dwójki, czyli na przykład trójkę oraz piątkę. No i mamy tak, punkt o współrzędnych raz, dwa i pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć tutaj. Następnie trzy, pięć, czyli to jest punkt, i cztery, pięć, czyli w tym miejscu zaznaczamy, ponieważ to dąży do plus nieskończoności. I to jest wykres naszej funkcji f od x.
Wróćmy teraz do polecenia, no bo tutaj nie wszystko zrobiliśmy. Naszkicowaliśmy wykres funkcji, to już w porządku, a następnie musimy narysować wykres funkcji g od x, czyli to, co mówiłam wcześniej, a więc przenieść wykres tej funkcji o jedną jednostkę do góry. Czyli tak, ten punkt to będzie punkt charakterystyczny, czyli znajdzie się teraz w tym miejscu i dążymy do plus nieskończoności, do minus nieskończoności. Jeżeli chodzi o ten fragment, no to jedna jednostka do góry i dążymy o, w ten sposób. No i teraz tutaj wybiorę sobie ten punkt, ten i ten, żeby swobodnie ten kształt wykresu sobie zachować. Czyli tak, jedna jednostka do góry, to jest punkt, jedna jednostka do góry, no i tutaj będzie kółeczko w tym miejscu otwarte. No i teraz lecimy, łączymy sobie, no i mamy wykres funkcji g od x, to sobie zaznaczmy tak kolorem zielonym.